Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiaj odcinek nietypowy, ponieważ postanowiłem porozmawiać z prawdziwym pacjentem. Pamiętają Państwo, przedostatni odcinek na kanale to był filmik pacjenta dotyczący oczopląsu ze zmiany położenia, który został uchwycony smartfonem. A dzisiaj mam przyjemność i okazję porozmawiać z samym autorem filmu, panem Mateuszem, na temat tego właśnie filmiku, jak, jak, jak doszło do powstania tego filmiku. Dzień dobry.
Dzień dobry panie doktorze i dzień dobry państwu, którzy nas słuchają.
Bardzo dziękuję, że Pan się zgodził na tą rozmowę. Myślę, że to będzie inspirujące dla wielu pacjentów, żeby usłyszeli, jak można nagrać, jak łatwo można nagrać oczopląs ze zmiany położenia spowodowany otolitami swoim smartfonem. Pana filmik, który dzięki Pana uprzejmości został umieszczony na kanale, cieszy się dosyć dużym powodzeniem, sporo osób już to zobaczyło. Myślę, że ta rozmowa też może być dla nich inspirująca. I wobec tego mam do Pana pytania, pytanie takie pierwsze, pokrótce, jak zaczęły się Pana objawy z otolitami?
Moje objawy, dotychczas miałem trzy ataki i te objawy zawsze wyglądają podobnie. Zasypiam zdrowy, a budzę się z zawrotami głowy rano. No i moje objawy wyglądają tak, że właśnie przy przyjmowaniu pozycji leżącej dostaję silnych zawrotów głowy i takie objawy utrzymują się około kilku dni, jeżeli nie są podejmowane żadne manewry, a ja zachowuję powiedzmy gdzieś wysoką pozycję spania. Tak to wyglądało zawsze w moich przypadkach i dotychczas miałem trzy takie ataki i ten ostatni właśnie został uwieczniony na nagraniu.
Dokładnie. A proszę powiedzieć, ten atak zawrotów głowy, co Pan dokładnie odczuwał? Jakie to były zawroty głowy? Jakby to można scharakteryzować?
Kiedy przyjmowałem tą pozycję, która wywoływała te zawroty głowy, to generalnie mamy wrażenie, że świat dookoła nas wiruje. Ciężko jest stwierdzić, w którą stronę. To jest takie, wydaje się, dość losowe. No i tracimy troszkę takie poczucie położenia naszego ciała w przestrzeni. Ja to odczuwałem tak rzeczywiście przy pierwszym ataku szczególnie, który był taki dość silny i był dla mnie czymś nowym, to naprawdę odczuwałem, jakbym się gdzieś zapadał w otchłań, jakąś czarną dziurę. No i dlatego też dążyłem szybko do pozycji pionowej, żeby te zawroty ustały.
Dokładnie, to są bardzo charakterystyczne objawy, czyli krótkie, wirowe, silne zawroty głowy przy zmianie po-, położenia. To, co Pan powiedział, czyli to zapadanie się w jakąś tam czarną otchłań, zapadanie się w przepaść jest dosyć charakterystyczne, występuje często. A jak Pan w ogóle się dowiedział o otolitach, gdyż wielu pacjentów, jest, jest wielu ludzi, którzy w ogóle o tym nie słyszało?
Mhm. Znaczy ja miałem bardzo silne te ataki i przy pierwszym ataku wylądowałem na oddziale neurologii, gdzie wykonano diagnostycznie tomografię komputerową. No i niestety w tym szpitalu nie było oddziału laryngologicznego, <laughs> więc gdzieś tam neurolog na, napomknął o kamyczkach w błędniku.
Mhm.
No i niestety tutaj muszę przyznać, że zanim dostałem się do laryngologa, bo oczywiście zostałem skierowany do laryngologa, zanim dostałem się do laryngologa, no to tutaj skorzystałem z tak zwanego doktor Google'a. Szukałem informacji, wpisywałem swoje objawy i wtedy też trafiłem na opis właśnie łagodnych napadowych położeniowych zawrotów głowy i między innymi też na doktora kanał. No ale dopiero gdzieś później uf, na wizytach u lekarzy się powtarzało, że to może być to, natomiast nie można było postawić diagnozy, bo kiedy już docierałem do laryngologa, to nie posiadałem żadnych objawów.
No tak, i w końcu udało się Panu y, zrobić nagranie, wspaniałe nagranie. Y, jedno z lepszych, jakie mam na kanale Otoneurologia Praktyczna. Y, proszę powiedzieć, y, jak udało się Panu to y, nagranie wykonać, jak, jak wpadł Pan na pomysł, żeby to nagranie zrobić?
Tak, to może właśnie zacznę od motywacji, co mnie zmotywowało, żeby to zrobić, bo na nagraniu widać już mój trzeci atak, tak? I po, miałem doświadczenie po poprzednich dwóch atakach, że to wygląda tak, że ja dostaję tych ataków, ale zanim dostanę się do laryngologa, nieważne czy to prywatnie, czy też na N F Z, to te zawroty ustępują i też było ciężko znaleźć laryngologa, który dokonuje manewrów, dokonuje diagnozy tych zawrotów głowy, bo to też nie jest takie oczywiste, że wszyscy to robią. Więc wpadłem w takie pewne błędne koło, że nie mogłem jakby zakończyć swojej diagnozy. I przez to, że obserwowałem doktora kanał, to widziałem, że doktor zaleca wykonywanie takich filmików. Widziałem bodajże jeden z pierwszych takich filmów instruktażowych, który doktor zrobił. Widziałem też nagranie bodajże jednej pacjentki.
Więc kiedy przyszedł ten trzeci atak, no to już tak trochę z desperacji stwierdziłem, że to zrobię. Więc tak tutaj taka była motywacja. Też rzuciło mi się właśnie na nagraniu jednej z tych pacjentek, bo kiedy już postanowiłem, że to zrobię, postanowiłem sobie po prostu odświeżyć tą instrukcję od doktora i obejrzeć właśnie, jak pacjentka to nagrała, i rzuciło mi się w oczy na tym nagraniu od pacjentki, że doktor komentuje, że ona się przewróciła na lewy bok, a ja widziałem tak, jakby ona się przewróciła na prawy bok. I to było dla mnie takie, no powiedzmy, mylące, więc stwierdziłem, że jak będę nagrywał, nie wiedziałem, nie byłem pewien, jak mój telefon to nagra, ale wiedziałem, że chcę to zrobić raz, <laughs> bo to będzie nieprzyjemne, więc stwierdziłem, że jak będę to nagrywał, to będę mówił, żeby nie było niejasności.
Tak. Tak.
No i tak powstało to nagranie. Tam y, nagrywałem ten, ten filmik sam, przy czym poprosiłem swojego brata o to, żeby odliczał mi ten czas na tą daną pozycję, tak? Czyli te dwadzieścia czy trzydzieści sekund w danej pozycji, żebym wiedział, jak długo się męczyć, jeżeli by zawroty były zbyt długie.
<laughs> Dokładnie. To, co Pan powiedział o tym nagrywaniu, to jest bardzo ważne. Ja w pewnym momencie też nagrałem filmik, jakie są tryby filmowania, ponieważ można nagrywać w trybie takiego, w trybie selfie albo w trybie takiego normalnego filmowania. Wtedy strony są zupełnie inaczej. Więc zaleciłem w tym filmiku, żeby osoba, tak jak Pan to zrobił, głośno mówiła, w którą stronę skręca głowę. Pan powiedział, skręcam w lewo, skręcam w prawo i wszystko było jasne w tym filmiku. Wtedy mamy pewność, nie musi nam się wydawać, że która jest strona która, tylko mamy pewność. No druga, drugi sposób to zaznaczenie na twarzy jakiegoś znaczku. Ale Pan to zrobił w sposób naprawdę doskonały, bardzo metodyczny i systematyczny, po kolei. Najpierw manewr Dix-Hallpike'a, strona lewa, strona prawa, potem roll test, strona lewa, strona prawa i komentował to Pan, że przekręcam głowę w lewo, w prawo i tak dalej. Więc można powiedzieć, że ten filmik był bardzo wzorcowy. I teraz moje pytanie, czy, czy to było dla Pana takie nagranie trudne? Powiem, o co chodzi, jaki jest kontekst tego pytania. Otóż dostaję wiele takich pytań od pacjentów różnymi drogami, mailem, WhatsApp, Messenger i tak dalej, że mają na przykład zawroty głowy ze zmiany położenia i pytają się, czy to mogą być otolity. No to ja im odpisuję, no nie wiem na sto procent, ale mówię, no to dobrze, wysyłam im, im link do filmiku instrukto-, instruktażowego z kanału Otoneurologia Praktyczna, żeby zrobili według tej instrukcji, nagrali swoje oczy smartfonem i mi to, to nagranie przesłali. No i w odpowiedzi dostaję często, no dobrze, to może później, to może jutro. No i w efekcie przychodzi jutro i żaden filmik nie nadchodzi. Po prostu wiele pacjentów, wielu pacjentów jakby się obawia tego robić. Nie wiem, albo są nieśmiali, albo boją się może zawrotów głowy, może te zawroty są za silne, boją się tego prowokować, albo się boją, że nie sprostają technicznie, albo może, może mają jakieś swoje tam nieokreślone lęki i w rezultacie tego nie robią. Na szczęście nie wszyscy, bo, bo wielu robi, bo czego, są, czego dowodem są filmiki zamieszczone na kanale. I proszę powiedzieć, czy to było dla Pana trudne?
To muszę, może zacznę tak. Kiedy miałem pierwszy atak otolitów i tak naprawdę nie wiedziałem, co mi dolega i nie wiedziałem, co to jest za schorzenie, choroba, jakie to może nieść ze sobą konsekwencje, to powiem szczerze, że no sam siebie bym nie zmusił do nagrania takiego filmiku, bo w tym pierwszym ataku no to człowiek naprawdę czuje lęk podczas tych zawrotów i robi wszystko, żeby one po prostu nie występowały. Natomiast kiedy budowałem jakby tą wiedzę o, o otolitach i, i też słyszałem, że to jest wbrew pozorom bezpieczne, także widziałem nagrania innych pacjentów, że ten oczopląs, on musi ustąpić. Więc zgodnie z taką świadomością gdzieś już jakby zbudowałem tą odwagę i to przekonanie, że to muszę zrobić. Też po to, żeby tak naprawdę zakończyć diagnostykę, bo byłem przecież u doktora na badaniach V N G i prawda jest taka, że gdyby nie ten filmik, to nie mielibyśmy do końca postawionej diagnozy, tak? Więc tutaj taka była motywacja. No i też zdobyłem taką wiedzę, że jest to manewr bezpieczny. Gdzieś, gdzieś to się u mnie przewinęło, że jest to bezpieczne, nie zaszkodzi to mojemu zdrowiu, więc tak powstało we mnie takie przekonanie, że muszę to zrobić po prostu. I też muszę powiedzieć z punktu widzenia pacjenta, że jeżeli to jest któryś atak z kolei, to pacjent się już troszeczkę przyzwyczaja do tego zawrotu głowy. To już nie jest takie u-, uciekanie w przepaść. Też muszę powiedzieć, że bardzo ważne jest przygotowanie sobie miejsca, w którym to nagrywamy. Bardzo dobrze jest skorzystać z łóżka, które dobrze znamy. Jeżeli ktoś ma bardzo silne zawroty, to ja też nie wiedziałem, jak silne to będą zawroty, czy będę miał potrzebowe z-, będę miał potrzebę zwymiotować, czy nie, bo to też się może zdarzyć. Więc po prostu gdzieś blisko stała miska, że tak powiem. Dobrze sobie przygotowałem miejsce, wiedziałem, gdzie jestem i w takiej pozycji leżącej, nawet jeżeli te zawroty występują, to zawsze możemy sobie pomyśleć, że jesteśmy na tym łóżku i że one za chwilę ustąpią. I to tak naprawdę pomaga w takim nagraniu.
Dokładnie, tak. Bardzo dobrze to Pan podsumował. Rzeczywiście to nagrywanie ma wymiar bardzo praktyczny, bo tak jak Pan powiedział, otolity atakują w danym momencie, a w momencie, kiedy Pan był na wizycie, już ich nie było. Także gdyby ten filmik nie powstał, to tak naprawdę nie mielibyśmy takiego namacalnego dowodu, że to były otolity. Więc to jest poważny argument, żeby próbować to robić, ponieważ te otolity atakują w sytuacji, kiedy nie mamy szybkiego dostępu do lekarza, najczęściej gdzieś w nocy, w domu. To przecież żaden lekarz jak spod ziemi nie wyrośnie nagle, żeby zbadać nam oczopląs. Więc, więc po prostu łapmy za telefon i spróbujmy to nagrać, ponieważ wtedy możemy takie nagranie pokazać lekarzowi na wizycie, a ta wizyta może być za pięć tygodni. Przecież wiemy, jakie są realia. Jeśli ktoś chce pójść, no tym bardziej na N F Z, no to kolejki są długie i wiadomo, że w momencie wizyty już nic się nie będzie działo, dlatego to ma wymiar bardzo praktyczny. Powiedział Pan też dużo rzeczy, w pewnym sensie uprzedził Pan moje kolejne pytanie, które brzmi, jakie byłyby Pana rady, co by Pan radził pacjentom, żeby się nie bali tego robić? Już Pan parę rzeczy super takich powiedział. Pierwsza rzecz to bezpieczeństwo, że przekonał się Pan, że jest to manewr bezpieczny i nic się nie stanie, nie ma, nie ma zagrożenia, że, że tutaj będą jakieś poważne skutki, mimo że same zawroty są dosyć silne. Na Pana nagraniu widzieliśmy, że w tej pozycji, kiedy w roll teście, kiedy skręcił Pan głowę w prawo, to te zawroty były bardzo silne, prawda? To było widać, że jakby Pan walczy. Czy Pan trzymał sam telefon wtedy?
Tak, tak, trzymałem wtedy telefon sam, tylko tu muszę zaznaczyć, że to już był mój trzeci atak otolitów i pomimo tego, że tak y, obiektywnie możemy stwierdzić, że to był silny zawrót, to subiektywnie nie było to dla mnie aż tak intensywne jak przy pierwszym ataku, kiedy nie wiedziałem, co naprawdę się dzieje z moim ciałem.
Czyli, czyli już nie było tego szoku takiego, nie?
Tak.
Jakby już...
Tak, tak, już, bo już po prostu wiedziałem, czego się spodziewać. Jak tam.
Właśnie. Czyli, czyli, czyli jakby to już jakby narastało to poczucie bezpieczeństwa i już jakby potrafił Pan to jakoś opanować, czy to ten, ten objaw nie był taki przerażający może jak za pierwszym razem.
Tak, tak. No, no myślę, że najlepiej bym to ujął, że po prostu nie wywoływał we mnie już aż takiego panicznego lęku.
bo byłem zaznajomiony już po prostu z tym uczuciem.
No dobrze, to, to wróćmy do tego pytania, czyli jak zachęcić pacjentów, co by Pan im radził, żeby się nie bali tego robić, żeby łapali za telefony i próbowali nagrać swój oczopląs ze zmiany położenia, kiedy otolity zaatakują. Pierwszą rzecz bardzo ważną już Pan powiedział, czyli bezpieczeństwo, żeby to było w domu, w towarzystwie kogoś z rodziny, na ulubionym tapczanie czy leżance, coś, jakieś naczynie w razie czego, żeby było w pogotowiu. Także to już są super cenne rady. Czy, czy jeszcze jakoś inaczej mógłby Pan, czy jeszcze coś dodatkowo na ten temat mógł Pan powiedzieć?
Tak. No też musimy mieć świadomość, że tak naprawdę jeżeli nie damy rady wytrzymać tego oczopląsu, to w pewnym momencie możemy przerwać, więc a i tak ten oczopląs się zdąży nagrać.
Tak. Dokładnie tak.
Tak.
Jedno z nagrań tutaj na kanale było takie, że pacjentka skręciła głowę w roll teście w jedną stronę, pojawił się oczopląs i nie wytrzymała. Za chwilę wróciła do pozycji na wprost, ponieważ to wrażenie było zbyt silne, ale na tyle zdążyła tam w tej pozycji być przez dwie sekundy, że ten oczopląs się i tak nagrał, że było i tak widać. Pan, ponieważ to robił po raz trzeci, już Pan był bardziej świadomy, Pan wytrzymał do samego końca.
Tak.
Wiele osób jakby podziwiało, nawet komentowało, że, że, że Pan to tak wytrzymał i mimo, że zawroty były silne, Pan wytrzymał do samego końca, także to tak jak Pan mówi, po prostu już Pan jakby wiedział, o co chodzi i miał tą świadomość, czyli była zbudowana świadomość, co się dzieje, prawda?
Tak, więc jeżeli pacjent wie, że jakaś pozycja powoduje, że te zawroty ustępują, w moim przypadku to było po prostu przyjęcie pozycji pionowej, wtedy zawroty ustępowały, no to trzeba mieć taką świadomość, że w każdej chwili możemy to przerwać i wrócić do tej pozycji, która jest dla nas komfortowa. Dlatego też ważne jest, żeby sobie przygotować to miejsce na łóżku, podłożyć sobie właśnie tutaj coś, żeby spowodować to wygięcie, ale też mi troszkę pomagało to, że co prawda jedną ręką nagrywałem, ale drugą rękę sobie tak trzymałem na łóżku, że wiedziałem, że tu jest ta płaszczyzna taka odniesienia, że nawet jak miałem ten zawrót głowy, to tym takim zmysłem dotyku, że moja ręka cały czas leży na łóżku, to też było troszeczkę pomocne. No i też, też muszę powiedzieć, jeszcze wspomnę o tym, że poprosiłem brata o odliczanie czasu, bo nie wyobrażam sobie jako osobie nagrywającej, żeby mierzyć czas i jednocześnie zmierzyć, zmierzyć się z tymi zawrotami, bo to się totalnie traci poczucie czasu.
Dokładnie. No właśnie, no właśnie, no bo jak się odczuwa takie potężne zawroty głowy, to wtedy już no, czasami człowiek no, włącza się lęk, czasami panika, więc trudno jeszcze kontrolować czas, prawda?
A gdy, a gdyby na przykład, gdyby, jeśli te zawroty są bardzo silne, czy, czy boimy się, że będą silne, poprosić drugą osobę, w Pana wypadku z Panem był pa, Pana brat, czy, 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 czy można poprosić brata, czy kogoś, kto jest, żeby zamiast Pana nagrywał to, czy, to, czy, czy byłoby to realne, jak Pan sądzi?
Tak, tak. Tak, myśl, myślę, że jest to wykonalne, natomiast no, trzeba tą osobę wtedy zaznajomić z całym procesem, czyli trzeba tej osobie kilka razy pokazać ten film instruktażowy, jakby to miało wyglądać. Najlepiej, gdyby to przećwiczyć na sucho, czyli może bez pacjenta, tak, tylko ta osoba, nie wiem, sama by wykonała takie coś, żeby zobaczyć, jaki jest tego przebieg. Żeby, no bo chodzi o to, żeby możliwie tego nie powtarzać, nagrać to za pierwszym razem, więc też zwróciłbym uwagę na to, żeby jeżeli już pacjent się zdecyduje to zrobić, to żeby się przygotować, żeby nauczyć się tej sekwencji, zaplanować to sobie i osoba, która asystuje też, żeby tą sekwencję znała jak najlepiej.
Tak. Dokładnie. To, co Pan powiedział, jest bardzo ważne, czyli żeby nie robić czegoś na żywioł, tylko dokładnie zobaczyć sobie tą instrukcję, żeby krok po kroku zrobić te manewry diagnostyczne precyzyjnie, zgodnie z zaleceniami, tak jak to się powinno zrobić, a nie tak na łapu capu, bo potem może wyjść coś przypadkowego. W Pana przypadku widać, że Pan to zrobił perfekcyjnie, widać, że się Pan do tego przygotował, prawda?
No tak, spędziłem właśnie trochę czasu na tym, żeby się to przygotować, plus też już jakby gdzieś wcześniej te nagrania widziałem, więc tak naprawdę przed tym nagraniem sobie to tylko odświeżyłem, żeby nie pomylić żadnej kolejności. I teraz mi jeszcze przyszła jedna rzecz do głowy, że jeżeli korzystalibyśmy z pomocy drugiej osoby w samym nagrywaniu, to wydaje mi się, że mógłby być problem z podążaniem dokładnie za głową, więc bardziej sobie to wyobrażam tak, że ta osoba, która nagrywa, ona by już trzymała ten telefon w tej takiej pozycji docelowej, w której się znajdzie pacjent w trakcie danego manewru, tak?
A. A. No tak, tak. To jest taki problem koordynacji, bo osoba może przekręcić głowę, a osoba filmująca może nie zdążyć z tą kamerą i...
No, szczegól-, szczególnie w roll teście wydaje mi się to, że to trzeba już ustawić kamerę tam, gdzie zaraz będzie pacjent skręcał głowę, czyli trzeba po prostu kamerę przestawić wcześniej, tak mi się wydaje.
Ale jest to jakaś opcja do przećwiczenia i do wykonania, prawda? Nie jest to niemożliwe generalnie.
Nie, to jest do wykonania, tylko tak jak wspomniałem, najlepiej się przygotować, bo to nie są przyjemne rzeczy, więc poświęćmy ten czas naprawdę, żeby się chwilę przygotować i zrobić to po prostu raz, a dobrze. Też wiadomo, niestety otolity mogą za pierwszym razem gdzieś się nie nagrać, ale zminimalizujmy tą ilość prób do minimum.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Proszę powiedzieć, Panie Mateuszu, czy ma Pan spokój już z otolitami od tamtego czasu?
Tak, od tamtego czasu, czyli prawie dwa miesiące, będzie, będzie spokój.
No to super, no to w takim razie bardzo się cieszę. Życzę Panu, żeby wszystko było dobrze, żeby już więcej nie nawróciło, żeby, żeby miał Pan z tym spokój i życzę generalnie dużo zdrowia. Bardzo Panu dziękuję, że zgodził się Pan na tą rozmowę. Myślę, że dla wielu pacjentów będzie inspirująca. I życzę Panu wszystkiego dobrego.
Dziękuję również i pozdrawiam wszystkich pacjentów i zachęcam do nagrywania filmów.
Ja również dziękuję serdecznie, pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.